Mordeczki, z tej strony Robcio123 i dzisiaj, tak jak obiecywałem w poprzednim odcinku, dzisiaj jest wielki test Franka, mojej niedawno trafionej postaci. A jak pod tym filmikiem będzie 4 łapki w górę, to zrobimy test 8-bita. I ostatnio narzekałem, w tamtym odcinku narzekałem, że mam słabych teammateów, to w tym odcinku sobie wziąłem kolegę, który gra na moim koncie i będziemy grali. Także zaczynamy. Testujemy Franka na pierwszy tryb na prezenty. I jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, bo dla was to nic nie znaczy, a mi to pomaga w rozwoju. Także zaczynamy już grać. Frank jest bardzo dobrą postacią moim zdaniem na trójki. Bardzo lubię grać Frankiem na trójki. Mam nadzieję, że wygramy, bo chciałem pokazać, że Frank jest naprawdę dobry, ale bardzo się nim opłaca grać na trójki. A i teraz nie zdążyłem użyć ulta, bo mnie ten Surge dojechał. No, mam nadzieję, że się uda coś zrobić, jedno zwycięstwo na chociaż zadymie. Bo ja mam Franka chyba na drugiej mocy dopiero, także jeszcze nim grałem na starym koncie z nim grałem, Frankiem grałem, ale na starym koncie już prawie w ogóle nie gram, tylko tam robię wyzwania po skrzynki. A teraz na tym koncie tak gram pod wbijanie pucharków. Jeszcze mam nadzieję, że za niedługo na kanale się pojawi wielki opening. Będzie bardzo dużo skrzynek. Nie będzie tylko 6 skrzynek, tak jak w poprzednim odcinku. Będzie chyba 11 albo z 12 skrzynek. Może mi się jeszcze uda wbić więcej, nie wiem. Ale najmniej to będzie 10. Jak jeszcze... I możecie napisać w komentarzu, czy chcecie poczekać na... Chcecie poczekać na wielki opening, żeby było więcej skrzynek, ale będzie trzeba czekać, czy żeby było mniej, ale za niedługo. No także pierwszą gierkę na prezenty przegraliśmy. Teraz będziemy grali na zbiory klejnotów.
Powiem koledze, kogo by wybrał, kogo on wybierze. Zobaczymy zaraz. No to, o, już wybrał Nani. Mam, o, kiełek też, wbiłem na kiełku chyba już 10. rangę. To też jest bardzo fajne, ale w dzisiejszym odcinku nie gadamy nie rozmawiamy na temat kiełka, tylko na temat Franka. Bardzo dobry, bardzo fajny jest Frank, tylko mnie to denerwuje u niego, że on jest strasznie, nie to, że wolny, tylko że strzela i musi czekać. I jak strzeli, to nie ładuje mu się od razu atak. I to czasami bardzo denerwuje. Ale na zadymę jest bardzo dobry. No i nie ma czasu, żeby tym Frankiem uciec, bo na przykład na nim można strzelać i iść, a tutaj nie tak Frankiem się nie da. By był wtedy Frank za bardzo OP, ale... No Frank jest bardzo dobry, ale wolny strasznie. O, i teraz? I teraz mi się tutaj udało, ale... O! I teraz mi się tutaj udało ich zabić i zbieramy. I właśnie Frank może zrobić taką jedną akcję i wykierować całą gierkę. Jeszcze czy mnie tutaj zabiją? A jeszcze, o, udało się jeszcze go zabić, już to jest raczej wygrana. Tak. Druga gierka jeszcze gwiazdą gry jestem. Druga gierka na zbiory klejnotów wygrana. Jeszcze wygramy jedną gierkę i będzie 8-bit. Teraz zgramy na starcie duo. Tutaj nie, kolega weźmie innego tylko zadymiarza, powiem. No to może być Laemz, ale nie za najlepsza jest, ale trudno. Dzisiaj już, bo wczoraj nagrałem odcinek tak po prostu, nie byłem rozgrzany. Dzisiaj już grałem sobie z pół godzinki, także już mi trochę dzisiaj lepiej gierka idzie. Tutaj widzę. I teraz to jest właśnie takie coś, co może... Ajajaj, uciekł tutaj właśnie. I teraz hop, i zabity. To jest właśnie to fajne, co może zrobić Frank. Że jak ma dwóch, to nie musi, tak jak nie, że Edgar, że musi najpierw zabić jednego, później drugiego. Już starcie.
Aj. Także tutaj Karl przede mną ucieka, nie dziwię mu się. Zamroziłem go i zabiłem. Jeszcze wyślę emotkę, żeby mnie było smutno. Także już odblokowałem 8-bita. Zostawię go na następny odcinek. Na następnym odcinku go też ten odcinek chyba też nagram już dzisiaj, a jutro dopiero wstawię, że go odbieram i nim gram. Także jeszcze sobie zmienię teraz to na fioletowe i mi tak ładnie wszystko pasuje. Teraz gramy na zadymę. Jakie mam wyzwania na zadymę? Pokonaj 9 przeciwników. Także teraz jeszcze z kolegą po tym odcinku nagramy jeszcze, już ten odcinek trwa 7 minut, to tak jeszcze potrwa on trochę i go od razu, i go później nagram go. Jak tam będą jakieś sceny, to jak tam pomontuję go tak delikatnie. Ajajaj, teraz się nie udało. I nagramy drugi odcinek z kolegą i on wejdzie jutro, a ten odcinek wy go oglądacie dziś. To on dzisiaj gdzieś tak wejdzie o 16. No, ustalmy taką regułę, że odcinki będę wrzucał od 16 do 17, tak jakoś. Albo od 16 do 16:30. Taką zasadę możemy ustalić, że odcinki się będą pojawiały w tym czasie, bo rano to nie każdy ma czas, a na wieczór sobie ten odcinek można tak obejrzeć już. Ajajaj, nie udało mi się zabić Poco. A jak chcecie, żeby Mikołaj wrócił na odcinki, to musi tutaj być 7 łapek w górę, bo widziałem pod poprzednim filmem, wczoraj na filmie, jeden widz się pytał, czemu nie ma Mikołaja. Także jak chcecie Mikołaja, to musicie zostawić 6 łapek w górę pod tym filmem i będzie Mikołaj. Bo wam chyba się odcinki z Mikołajem podobały. A i teraz mi się tutaj nie udało. Jakby nie Barley użył ulta, to mi się udało. Jedna osoba mnie obserwuje. Jeszcze mam takiego kolegę jednego w lobby, jakiegoś randomowego. To też go zaproszę i będziemy z nim grali. I teraz to już jest chyba gol. Tak, to już jest pierwszy gol. No i zobaczymy, czy strzelimy zaraz z moją drużyną drugiego gola. Teraz mi się nie udało, zabili mnie.
No i się nie udało, przegraliśmy na zadymę. Nie wiem, jakim cudem się nie udało, ale trudno. Teraz zagramy Frankiem na nagrodę i na napad. Na nagrodę Frankiem nie polecam grać, bo za najlepszy on nie jest. Jeszcze możecie w komentarzu, bo ja już mam gry inne, które wiem, które chciałbym już nagrać na kanał. Jak chcecie inne gry, to napiszcie w komentarzu, jaką byście chcieli grę na przykład. Na przykład Battlelands, Roblox. Jaką byście chcieli, to powiedzcie mi. Ja ją nagram. Tutaj Piperka używa tego gadżetu. I na niej idzie. Ajajaj. Frank, on jest taki, on jest dobry, ale strasznie wolny. I długo też mu się ten super atak używa. Nawet ma dobry zasięg. Ulta też ma nawet długi zasięg ulta. Mogę w następnym odcinku powiem wam, jakie mam gry i z jakiej byście chcieli odcinek, z takiej nagram. Ale z kolegą gramy sami, bo mamy Mistera P, który kampi w krzaku. Nie wiem, dlaczego mam takich teammateów. Jak nagrywam odcinek, to się tacy tylko trafiają. Jak gram sobie poza odcinkiem, to się nic nie dzieje. Normalni są, grają. A tutaj widać, jacy są, co robią. Nie wiem, po co tacy ludzie w ogóle wchodzą do gierki, jak się nie ruszają. Teraz tam się postaram tego ulta. No nie da się z takim teammate'em wygrać. Niestety. Ale też ten Frank nie jest jeszcze ulepszony. Jeszcze bym tą Piperkę zabił, ale już trudno. Zaproszę jeszcze tego kolegę, poczekamy na niego trochę. Ja zrobię cięcie, a jak ten kolega dołączy, to się zobaczymy po cięciu.
No, także już było po cięciu, ale kolega mój opuścił, tamten kolega musiał kończyć. I chyba ostatnią gierkę zagram już samemu. Tamten kolega też nie był jakiś najlepszy, ale chciał ze mną nagrać odcinek. W opisie będziecie mieli kanał do tego kolegi, który ze mną brał udział w odcinku. Nic nie gadał, bo nie ma go koło mnie. Ale mam nadzieję, że wam się miło ten odcinek oglądało z nim. Teraz tutaj niszczę save im, jak możecie zobaczyć. O. Teraz, aj, przejechał mnie. Ale ma mało HP, więc uciekł i tak mnie ten Darryl nie zabije. Jeszcze Colt da tam ulta. Jak wam wczoraj pokazywałem, ile mam skrzyneczek, to dzisiaj nabiłem jednego Big Boxa, jednego Mega Boxa jeszcze. Zrobiłem sobie wyzwanka na tamtym koncie oczywiście. No i opening za niedługo się pojawi na kanale. Jak mówiłem, piszcie w komentarzu, czy chcecie więcej skrzynek za na przykład jakiś tydzień, aby był opening, czy chcecie na przykład za 2 dni, a żeby było na przykład tak 10 skrzynek, bo mniej skrzynek niż 10 nie będzie, bo już mam chyba 10 albo tam 11, już nie pamiętam dokładnie, ale teraz niszczymy im save. No i wygraliśmy na to. Frankiem. Wygraliśmy na to. I w tym odcinku to by było już na tyle. W następnym odcinku zobaczycie, jak testuję tą oto postać. Ten odcinek się pojawi jutro, ten wejdzie dzisiaj. Także do zobaczenia, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się jutro. Pa!